Witam wszystkich bardzo serdecznie na zainicjowaniu cyklu Chmura dla biznesu. Ten odcinek jest pierwszym z cyklu odcinków dotyczących wykorzystania chmury w biznesie i wszystkich problemów, z jakimi biznes się styka, przechodząc do chmury, stosując chmurę, ale również modernizując swoje środowiska IT. Naszymi gośćmi, Państwa gośćmi są Maciej Kuźniar, CEO Oktawave. Cześć Maćku.
Cześć, dzień dobry wszystkim.
Oraz Zbyszek Kamiński, Zbyszku, a ty czym się zajmujesz, bo masz trochę rozbudowaną bardziej nazwę?
Cześć. <laughs> Multi-Cloud Engineering Team Manager, naprawdę nie jest to skomplikowane. Zarządzam zespołami Premium Support i Cloud Masters w Oktawave.
Okej. Słuchajcie, dzisiaj naszym tematem będzie taka bardzo, bardzo podstawowa rzecz, z jaką każdy biznes się styka, a zwłaszcza styka się, jak się okaże, że coś nie styka. Czyli Disaster Recovery, High Availability i w ogóle backup. Zbyszku, mamy takie dwa terminy, tak? High Availability i mamy Disaster Recovery. Czym one się różnią?
Jacku, może jeszcze zanim przejdziemy do konkretnie tych terminów, warto wspomnieć o tym, że w naszym przedsiębiorstwie powinniśmy zadbać o coś, co się nazywa Business Continuity Plan. Taki właśnie plan ciągłości działania, który ma za zadanie ograniczyć skutki katastrofy, skutki bardzo poważnego problemu. Ma pozwolić na to, żebyśmy przeszli przez ten proces sprawnie i to, co jest bardzo ważną cechą również tego planu, to to, że on pomaga właśnie ograniczyć koszty skutków takiej katastrofy, która się przytrafiła, gdyż jesteśmy wcześniej w stanie większość tych rzeczy zaplanować. Tak więc warto przygotować Business Continuity Plan. To jest element numer jeden. Następnie jedną ze składowych takiego Business Continuity Planu jest Disaster Recovery Plan. Disaster Recovery Plan to jest tak naprawdę zestaw procedur, zestaw kroków niezbędnych do wykonania w czasie, gdy te problemy już wystąpiły. Tak jak wspomniałem, nie ma czasu na zastanawianie się wtedy, musimy działać i aby to działanie było usprawnione, lepsze, szybsze, mniej kosztowne, przygotujmy się wcześniej. Posiadając już te procedury, te dokumenty, możemy właśnie sprawnie przejść do wyjaśnienia pojęcia Disaster Recovery Center, a także High Availability. I teraz tak, Disaster Recovery Center jest niczym innym jak zapasowym centrum danych, zapasowym ośrodkiem obliczeniowym, z którego możemy kontynuować pracę naszych aplikacji w przypadku niedostępności tego ośrodka podstawowego.
To Disaster Recovery Center może posiadać na przykład po prostu nasz backup, może posiadać również inne mechanizmy ochrony przed taką katastrofą. Mam tutaj na myśli działanie ośrodka w trybie czy to pasywnym, czy aktywnym, w zależności od naszych potrzeb, w zależności od tego, co zdefiniujemy. Za chwilkę do tego wrócę. Natomiast już ostatni termin, czyli high availability. Chodzi o nic innego, jak po prostu o wysoką dostępność naszych aplikacji. Tak naprawdę chodzi o to, że żaden element naszej infrastruktury nie posiada pojedynczego punktu awarii. Wszystko jest zreplikowane. I wysoka dostępność może w znaczący sposób wspierać właśnie działanie naszej organizacji, naszych aplikacji, naszych systemów w czasie wystąpienia poważnych problemów. To, na co należy zwrócić uwagę, to to, że planując nasz ośrodek zapasowy, powinniśmy zadbać o to, żeby rzeczywiście te ośrodki nie były ze sobą połączone. Fajnie jest, żeby ośrodki posiadały na przykład osobnych operatorów telekomunikacyjnych. Fajnie, żeby oczywiście były oddalone od siebie geograficznie. Nawet nie fajnie, to właściwie tak powinniśmy do tego podchodzić, dlatego że potem, no, jak życie pokazuje, ma to bardzo duże znaczenie, gdy już ta katastrofa się pojawi. Więc z grubsza, jeżeli chodzi o te terminy, to powiedziałbym, że to tyle.
Jak sobie tak, Zbyszku, o tym wszystkim opowiadasz, to wydaje się, że to strasznie drogie będzie.
Może być drogie, jeżeli się źle przygotujesz. Natomiast to oczywiście jest wiele narzędzi, które pozwalają optymalizować takie koszty, więc
No właśnie, to te koszty są pewnie zależne między innymi od modelu, nie?
nie do...
No bo <clears throat>
Oczywiście, że tak. Model i nasze potrzeby są tutaj kluczowe. To my musimy określić parametry, które nas interesują w przypadku wystąpienia awarii. Mam tutaj na myśli parametry określające to, czy w ogóle dopuszczamy utratę danych na przykład, czy ich czy takiej sytuacji nie dopuszczamy, jaki mamy czas na odtworzenie naszych systemów. W związku z tym dobieramy stosowne rozwiązanie po prostu, na przykład właśnie w ośrodku zapasowym chmury.
pytając Zbyszku o modele, no to chciałem cię zapytać głównie o to, czy są jakieś konkretne scenariusze wdrożeń Disaster Recovery Center. No zasadniczo ja widzę przynajmniej cztery, no bo mamy taką sytuację, kiedy środowisko mamy gdzieś u siebie w swojej lokalnej serwerowni, no i wykonujemy jakiś backup albo przechowujemy kopię danych zdalnie, no i gdzie to zdalnie może być? No może być w chmurze. Nie? To jest pierwszy model, czyli lokalnie do chmury. Drugi model, z chmury do nas. No mamy jakieś środowisko uruchomione w chmurze, ale no chcielibyśmy mieć polisę ubezpieczeniową, więc trzymamy tę kopię danych u siebie pod biurkiem.
Trzeci model danych, chmura do chmury. Jesteśmy u jednego operatora, możemy skopiować dane do drugiego regionu i tam budować jakąś automatyzację odtworzenia naszego systemu IT, ale możemy też te dane kopiować do innej zupełnie chmury. No i trzeci model, kiedyś dużo częściej używany, dzisiaj zdecydowanie rzadziej, no to jest środowisko, powiedzmy, w centrum danych podstawowe i drugie w innym centrum danych, nie w chmurze, tylko w innym lokalnym centrum danych. Kiedyś banki tak robiły, nie? Banki miały podstawowy ośrodek przetwarzania danych w jakimś mieście, no i kilkaset kilometrów dalej albo kilkadziesiąt kilometrów dalej w innym mieście drugi ośrodek przetwarzania danych, który był jak najbardziej fizyczną lokalizacją, to nie była żadna chmura, która była w pełni właściwie skopiowana i gotowa do przyjęcia całego ruchu. No i to rozwiązanie było najdroższe, no bo musieliśmy powielić całą infrastrukturę, wszystkich operatorów, obsługę, staff, beton, wszystko po kolei. Te pierwsze trzy modele wydają się być dużo bardziej efektywne, no bo do chmury, z chmury, no to już mamy trochę taniej, a chmura między chmurą wydaje się być najbardziej optymalnym rozwiązaniem. No ale o tym za chwilę powiemy trochę więcej. Nie?
Tak, w ogóle jeżeli zahaczamy tak bardziej konkretnie o optymalizację kosztów naszego DRC, to warto wspomnieć o tym, że wśród tych modeli, tych rozwiązań, o których też wspomniałeś, skupmy się na przykład na backupie. Uznajemy, że dla naszej organizacji backup jest wystarczający. Backup, który trafia do oddalonego ośrodka obliczeniowego, tam jest składowany. Tak naprawdę ponosimy wtedy koszty storage'u. Niewątpliwie czas odzyskania z takiego backupu i przywrócenia działalności naszej aplikacji, naszego systemu jest zdecydowanie dłuższy. Jednak jesteśmy w stanie też sobie troszkę tutaj pomóc automatyzacją. Jesteśmy w stanie przygotować się do tego w taki sposób, żeby ten backup został odtworzony w sposób automatyczny. Czyli przygotowywujemy sobie na przykład skrypty terraformowe, które będą potrafiły nam zdeployować środowisko w chmurze w momencie, w którym nasz ośrodek podstawowy jakby uległ awarii i odtworzyć dane. Potem trzeba oczywiście przepiąć ruch na to środowisko. To jest jedno rozwiązanie. Jedno rozwiązanie, które pod względem optymalizacji kosztowej jest zdecydowanie najtańsze. Natomiast no, wielu
Czyli chcesz powiedzieć, że im dłuższy czas, który dopuszczamy pomiędzy wystąpieniem awarii a odtworzeniem, tym taniej, nie?
tym taniej.
Tym taniej.
Oczywiście, że tak.
Można z backupu i za 2 dni się odtworzymy z tego backupu i właściwie potrzebujemy tylko przestrzeń, gdzie ten backup sobie leży, może nawet na taśmach gdzieś u kogoś na jakimś streamerze.
Dlaczego nie? No,
Powiedzmy, że na wolniejszym typie storage'u w chmurze, ale tak.
mamy te dwa dni, kiedy musimy to wszystko poskładać później do kupy, albo dłużej, no bo musimy sprzęt skądś wziąć, może w jakiejś chmurze, no to rzeczywiście będzie najtaniej. Nie? Ale jakie są inne metody? Automatyzacja, właśnie zacząłeś o tym mówić.
Tak, automatyzacja tutaj bardzo pomaga, ale automatyzacja może nam pomóc zrobić coś innego, co wcale nie będzie dużo droższe niż samy backup, a znacznie przyspieszy nam możliwość odtworzenia. W momencie, w którym siadamy i zastanawiamy się, co dla naszej organizacji jest najważniejsze, kategoryzujemy sobie nasze usługi, usługi, które świadczymy, na takie, które są najbardziej ważne, mniej ważne i tak dalej. Oczywiście priorytety w zależności od firmy i klientów, bywa ich bardzo wiele. Natomiast w momencie, w którym określimy, że takie i takie elementy naszego środowiska są kluczowe, to co możemy zrobić? Możemy przygotować nasze DRC na takiej zasadzie, że część tych danych jest tam stale replikowana. Środowisko, które utrzymujemy w takim DRC, jest na minimalnym poziomie. Zakładając na przykład, że w ośrodku podstawowym posiadamy wszystko sklastrowane, posiadamy rzeczywiście wysoką dostępność, ale taką zamkniętą w ramach jednego data center, to mamy to środowisko rozbudowane. W ten sposób możemy w naszym ośrodku zapasowym wykorzystać każdy element niezbędny do działania w ilości sztuk 1 lub z wykorzystaniem na przykład usługi pasowej. I wtedy dzięki automatyzacji, w momencie, w którym ten ośrodek obliczeniowy musi przejąć rolę ośrodka podstawowego, jesteśmy w stanie tak przygotować swoją pracę wcześniej, że środowisko nam się zreskaluje, natomiast dane już będziemy mieli odtworzone. Skracamy czas, ale co do tego potrzebujemy? No nie potrzebujemy, jakby sam storage nie jest już wystarczający. Musimy mieć albo na przykład w takim środowisku załóżmy uruchomione w minimalnym poziomie maszyny wirtualne, które przyjmują nam, nie wiem, w miarę stały sposób pliki aplikacji, albo musimy mieć przygotowany storage obiektowy, na którym lądują nasze pliki, albo usługę bazodanową, gdzie odbiera dane z naszego środowiska.
Poczekaj, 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 to zatrzymaj się. Czyli ty mówisz teraz o takiej sytuacji, w której włączamy różne skomplikowane mechanizmy i te skomplikowane mechanizmy pozwolą nam dane, które mamy lokalnie, zabrać gdzieś, ale czy to nie jest tak, że to jest dość trudne do zrobienia? No bo kurde, no mam jakieś sobie, wiesz, serwery fizyczne, które chodzą u mnie w serwerowni, no i chciałbym teraz co, zrobić replikę do AWS-a tych serwerów?
Ależ oczywiście, że tak, ale dlaczego nie? Nie musisz serwerów, nie musisz.
Ale ja nie używam żadnej.
Ale poczekaj, poczekaj. Oczywiście wszystko zależy od tego środowiska wzorcowego, czy tego w centrum podstawowym ośrodku przetwarzania danych. Dlatego, że bardzo często jednak aplikacje naszych klientów już w tym ośrodku podstawowym są replikowane, tylko w ramach jednego data center. Już występują tam systemy klastrowe plików, występują klastry bazodanowe, występują usługi, które również no, są powielane, nie są jednonodowe, są rozproszone, ale w ramach jednego ośrodka danych. Naprawdę gro pracy już tam zostało wykonane. Dzięki temu tak naprawdę proces zrobienia dodatkowej kopii w centrum danych zapasowych jest prostszy.
Oczywiście w sytuacji, w której wykorzystujesz tylko jeden serwer fizyczny, tak jak powiedziałeś, to no, ciężko tutaj mówić o systemie klastrowym. Natomiast są narzędzia, które pozwalają nam również w miarę na bieżąco wspomagać replikację do oddalonego ośrodka obliczeniowego. To nie jest proste, ale
Dobra, no ale to przecież, kurczę, mamy gotowe rozwiązania do tego, no bo jeśli ja będę w chmurze od samego początku, dowolnej wybranej chmurze, no to dla mnie uruchomienie replikacji do innego regionu to będzie parę kliknięć w zasadzie sprowadzających się do włączenia funkcji, wybrania konkretnego regionu, gdzie to ma się pojawić.
mamy.
Ja nie...
A ja tutaj się włączę teraz, że tak naprawdę większość klientów uważa, że jak jest w chmurze, to ten backup już gdzieś tam jest, jakby z automatu.
Dokładnie.
No właśnie.
Sam się dzieje.
Co tam się dzieje? No słuchajcie, no to właśnie, czy to nie jest tak, że może nie, to stawiam taką hipotezę, że z chmurą to jest tak jak z klockami Lego. Są pięknie wszystkie do siebie pasujące, możemy sobie kupić dowolny, czy zbudować dowolny kształt takiej paczki klocków Lego, nawet jeśli na początku to miał być statek kosmiczny, to jak nam wyjdzie wóz drabiniastym, to on wciąż będzie jeździł do przodu, się poruszał. Ale to my budujemy z tych klocków i te klocki do siebie pasują i to jest właśnie tak z chmurą, znaczy chmura dostarcza nam komponenty potrzebne do budowy i konfiguracji usługi, którą finalnie chcemy mieć. To chmura, czy dostawca chmury dostarcza narzędzia replikacji, dostarcza narzędzia, które pozwalają sterować ruchem, monitoring, jakby szereg innych mechanizmów, które jak wykorzystamy, no to zbudujemy taki wóz drabiniasty albo statek kosmiczny, jaki będziemy potrafili. Natomiast jeśli nie użyjemy tych klocków, tylko te dane w chmurze umieścimy, no to z całą pewnością żadnego disaster recovery ani wysokiej dostępności tam nie będzie. Na tym polega chmura. Mamy fajne, elastyczne narzędzia, ale musimy umieć z nich korzystać i dostawcy chmury to skupiają się głównie na rozwoju i funkcjonalności tych narzędzi, a nie dostarczaniu nam już gotowego rozwiązania HA.
To, o czym, Maćku, mówisz, to jeszcze przypomina mi o jednej właśnie bardzo ważnej rzeczy. Mając te wszystkie klocki, które możemy poskładać, korzystajmy z tego jak najbardziej i dążmy do tego, żebyśmy środowiska mieli aktywne w obu ośrodkach obliczeniowych. Zadbajmy o wysoką dostępność na takim poziomie, żeby rzeczywiście w przypadku jakiejś no, naprawdę katastrofy, bo nie mówimy tutaj o padzie pojedynczego serwera, tak, no to jakby takie rzeczy się zdarzają częściej znacznie, tak, ale mówimy naprawdę o dużej katastrofie. W momencie, w którym utrzymujemy usługi w dwóch centrach danych i one są aktywne, na bieżąco monitorujemy, na bieżąco mamy aktualny stan, na bieżąco działamy w dwóch ośrodkach obliczeniowych. To jest sytuacja, która w przypadku no, rozwijającego się czy już sporego biznesu ma kluczowe znaczenie. To są też środowiska, które rzeczywiście...
Tak, ale to
Wymagają najwięcej, przepraszam,
To po co nam wtedy DRC? Po co nam wtedy DRC, skoro mamy takie piękne HA pomiędzy dwoma regionami?
ale DRC i backup, jakby wysoka dostępność nie zwalnia cię z tego, żebyś to robił. Maciek, to jest tak, jakbyś w środowisku aktywnym replikujesz non-stop ze sobą wszystkie elementy.
No to czyli mam w dwóch miejscach.
Błąd ludzki masz w dwóch miejscach oczywiście, ale no taki przykład, no jestem, no mam gorszy dzień generalnie, tak? Miałem usunąć jakąś bazę danych na środowisku deweloperskim, bo miałem sobie odświeżyć dane, ale mam taki kiepski dzień, zawiódł w ogóle cały change management, jakby wszystkie procedury, no naprawdę ciężki dzień. No i wywalam bazę produkcyjną. No ale jak ją wywalam w jednym środowisku i jest aplikacja, i jest replikacja aktywna, no to wywalam ją w drugim środowisku też. Więc zawsze musi być backup, zawsze musi być backup, zawsze musi być miejsce, z którego możemy się odtworzyć. Ale jedna istotna rzecz, rozmawialiśmy dzisiaj a propos kosztów. W momencie, w którym mówimy o dwóch ośrodkach aktywnych, to pewnie od razu widzimy podwojenie kosztu, czyli od razu nam się pokazuje, ej, ośrodek jeden kosztuje X, to wiadomo, że X plus X i będziemy mieli wartość tego ośrodka wysokiej dostępności.
I jest jeszcze 10% marży na, wiesz.
I jeszcze 10% co najmniej, tak, i roboty tyle i dwa zespoły dedykowane. Nie, to nie musi wyglądać w ten sposób. Ośrodki aktywne nie muszą nam podwajać kosztów. Jesteśmy w stanie zrobić oczywiście, że z jakimś narzutem, bo potrzebujemy większą ilość nodów, bo potrzebujemy witnessy, które będą nam kontrolowały oba środowiska i tak dalej. Natomiast nie jest to dwukrotność. Jesteśmy w stanie zoptymalizować ten koszt do takiego, aby, no nie wiem, ciężko tak odpowiedzieć jednoznacznie, ile to może być procent, bo to zależy od aplikacji, od wielkości, od wszystkiego. Natomiast no, znam przypadki, w których przenosząc aplikację klienta z jednego ośrodka obliczeniowego na dwa ośrodki obliczeniowe, ten wzrost był około 20-25%, więc naprawdę warto koło tego się zakręcić.
I co, może tak do wszystkiego byś to DRC potrafił zbudować?
Bywają rzeczy, które się nie dadzą zreplikować albo nie dadzą się tak odtworzyć. Znaczy może inaczej. Zawsze można to zrobić, ale nie zawsze jest to korzystne. Weźmy sobie linię produkcyjną. Linię produkcyjną, którą zarządza nam sprzęt komputerowy, tak, mamy wykonany, mamy jakby cały proces lokalny, to jest proces lokalny, wszystko dzieje się w naszej fabryce.
Właśnie.
No dobrze, zreplikujemy sobie te dane do chmury, fajnie, będziemy mieli tam wszystko działające, czekające na włączenie. No tylko jak nam się zjara ta linia produkcyjna, to niespecjalnie nam to coś da. Więc no, bywają takie sytuacje. Natomiast w tamtym przypadku warto robić chociażby backup, bo mimo wszystko jest potem do czego wrócić.
Albo mieć dwie taśmy produkcyjne.
Albo mieć dwie taśmy produkcyjne. Ja osobiście nie znam, ale możliwe, że tak jest.
Możliwe, że tak jest.
Dobra, słuchajcie, Maćku, Zbyszku, temat rzeka. Tutaj ja myślę, że rozwialiście takie podstawowe wątpliwości, jeśli chodzi o podstawową tematykę, ale to jest czubek góry lodowej tak naprawdę. I większość zainteresowanej kadry, czy to zarządzającej, czy to liderów IT, jak was oglądała, to w tej chwili ma zestaw już następnych pytań zapewne. Pytań, że tak powiem, drążących temat. Także zapraszamy do kontaktu ze Zbyszkiem i z Maćkiem. Są do waszej dyspozycji. Na stronie można znaleźć formularz, znaczy link do formularza, gdzie można się z nimi umówić na całkowicie darmową konsultację, prawda?
Prawda?
Zapraszamy. Będziemy starać się mówić na pewno mniej i bardziej konkretnie.
Ale tu było bardzo konkretnie, to tak naprawdę temat jest po prostu na tyle szeroki, że to się krócej nie da.
Temat rzeka, tak jak powiedziałeś. Dokładnie tak.
Okej, dziękuję bardzo Maćku, Zbyszku, bardzo tobie dziękuję, bardzo wam dziękuję.
Dziękuję bardzo.
I tak jak mówiłem, zapraszam wszystkich do kontaktu za pomocą formularza.
Dziękujemy.
Zbyszek i Maciek czekają. Cześć.
Dzięki.
Cześć, dzięki.
Cześć.